Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Natalia Baczyńska przed debiutem na KSW 69. Witamy serdecznie.
Witam.
Słuchaj, w takim razie pierwsza rzecz, o którą chciałbym zapytać, a nie chciałbym, żeby mi wypadła. Gdzieś mignęła grafika w internecie albo jakieś ogłoszenie, tekst, cokolwiek, że jesteś powiązana z organizacją RSFC i wszyscy oczekiwali, miałaś tam chyba walczyć w maju, wszyscy oczekiwali walki tam. Czy to prawda? I jeżeli tak, to co się stało, że bijesz się tu, a nie tam?
Wszyscy o tym wiedzą oprócz mnie, <laughs> że tam się bije. Tak naprawdę to myślę jest jakaś, kurczę, nie wiem, nawet nie wiem, co mam powiedzieć, po prostu chyba niedogadana sprawa, nawet nie wiem między kim, między menadżerami chyba jakimiś. Także na pewno tam nie walczę. Jestem tutaj, jestem w KSW i skupiam się na razie na tej walce.
Tyle. W takim razie, od kiedy wiesz, że będziesz się biła dla organizacji KSW? No bo nie jest tajemnicą, że rywalką Sary Smajic miała być Emilia Czerwińska. Nie wiem, czy w tym momencie już można to nazwać, że jesteś zastępstwem, bo to chyba nie do końca tak wygląda, bo ta próba zostawienia tej walki już tu jakiś czas trwa, więc zdradź, od kiedy ty wiesz i jak wyglądały tu kulisy tych negocjacji z KSW.
Wiesz co, o walce wiem, tak naprawdę mój okres i w ogóle przygotowawczy trwa chyba około 4 tygodnie, także rzeczywiście dosyć późno dowiedziałam się o tym. Ja jeszcze niedawno jestem po jednej walce, także ten mój odstęp między jedną a drugą walką, tą, która teraz odbędzie się w KSW, jest dosyć mały. Ale co mogę powiedzieć? Kurczę, no okej.
Nie za krótki ten okres przygotowawczy? Albo ta przerwa może tak naprawdę niż sam okres.
Wiesz, tak naprawdę po ostatniej walce nastawiłam się, że będę mieć krótką przerwę, bo tych walk rzeczywiście ostatnio było u mnie kilka, ale trafiła się, że tak powiem, okazja tutaj, żeby zawalczyć w KSW. Jak dla mnie super sprawa, spełnienie marzeń, więc jak najbardziej od razu pełna motywacja i gotowość, kolejny okres przygotowawczy do walki tutaj.
Jeśli chodzi o te twoje wcześniejsze walki, to od razu też nawiążmy, bardzo dobra passa. Zwycięstwa i kolejne udane występy. Raz, pewnie właśnie dlatego widzimy cię w KSW. Dwa, to dla ciebie chyba też jakaś taka, dla zawodniczki, jakaś taka dodatkowa jeszcze motywacja, dodatkowo gdzieś tam pozytywnie nastawia przed debiutem w takiej większej organizacji jak KSW.
Tak, możliwość bycia tutaj to jest naprawdę duże wyróżnienie. Jeśli chodzi o motywację, mi jej jakby do walk nie brakuje, aczkolwiek za każdym razem powtarzam, że każdy jakby okres przygotowawczy do walki to jest dla mnie nowe doświadczenie i tak naprawdę w tych okresach ja się dużo uczę jako zawodnik.
A dodatkowo możliwość pokazania się tutaj w organizacji, jaką jest KSW, to na pewno jest też duży motywator.
Nie będę pytał o przygotowania, ponieważ sobie rozmawialiśmy chwilkę przed i podobno nie są to pytania, które <laughs> specjalnie wzbudzają wielki aplauz u zawodników, ale tak się zastanawiam w ogóle, myślę sobie, bo rzeczywiście z jednej strony no, nie ma co pytać, ale z drugiej strony sama potwierdziłaś, że jednak każdy tam element, każde nowe wyzwanie powoduje też, jeśli chodzi o te przygotowania, coś, co daje się czegoś nowego nauczyć, czy tutaj przed występem na KSW z taką rywalką, właśnie coś takiego nowego, dodatkowego gdzieś tam zostało zaadoptowane w tym okresie?
Myślę, że tak. Tak jak już powiedziałam wcześniej, każdy ten okres przygotowawczy to jest coś nowego, wzbogacenie powiedzmy mojego arsenału technik. Na pewno w przypadku tej walki też tak będzie. Nie będę zdradzać jakichś większych szczegółów, to już zobaczymy w sobotę. Tak, na pewno ten okres przygotowawczy był jednym z mocniejszych, jakby na pewno w mojej karierze. Troszkę taki przeciągnięty okres przygotowawczy, chociażby właśnie ze względu na ten długi, niedługi okres między jedną ostatnią moją walką, a tą teraz.
Jeśli chodzi o, tak patrzę sobie, bo twoja rywalka już z nami rozmawiała. Ona taka bardziej była, bym powiedział szczerze, nabuzowana przed tym pojedynkiem, ty duży spokój tutaj prezentujesz. Ona mówiła, że ta walka skończy się szybko, że ta walka skończy się przed czasem, że uśpienie przeciwniczki czy ciosami, czy duszeniem to nie ma znaczenia w tym momencie. Na pewno tak się ta walka na jej korzyść zakończy. Jak oceniasz tego typu zachowania zawodniczek, rywalek i czy w ogóle taki sposób bycia odpowiada ci?
Wiesz co, każdy ma swój sposób bycia, styl jakiegoś trash talku przed walką. Ja nie jestem tego typu zawodnikiem, żeby, nie wiem, jakby się wywyższać czy wyzywać zawsze przeciwnika. Ja zawsze mówię, że oktagon zweryfikuje wszystko. MMA jest takim sportem, że tam naprawdę dużo czynników ma znaczenie. W oktagonie może się zadziać w każdym momencie dosłownie wszystko, niezależnie od tego, jak jesteśmy przygotowani. I ja raczej swoją uwagę i swoją energię wolę oddać tam niż przed walką, podczas takich jakichś wywiadów chociażby.
W takim razie <clears throat> dopytał o samą rywalkę, no i nastawienie znamy, Jacek już je przedstawił, natomiast to, co prezentuje w klatce, to jest druga rzecz. I teraz pytanie, czy ty widziałeś jej walkę z Aitaną Alvarez, jak ją oceniasz? Ona w trailerze powiedziała, że to było 20% Sary w Sarze, a ona chce pokazać w tej walce 100%. Jakiej Sary się spodziewasz? Jak ten pojedynek oceniasz? I których aspektów z jej strony obawiasz się najbardziej, czy w ogóle takie są?
Jeśli chodzi o tą chyba ostatnią walkę mojej przeciwniczki, tak, widziałam, także też analizowaliśmy ją sobie. Tak naprawdę, kurczę, cała walka była stójkowa, więc też niewiele wnosi. Na pewno nie wszystkie aspekty przeciwniczki z niej można wykorzystać. Tak jak powiedziałam wcześniej, MMA jest o tyle ciekawym sportem, że może wydarzyć się wszystko, więc jesteśmy nastawieni na każdy możliwy scenariusz rozwoju walki.
No, jako redaktorzy mam ten przywilej, że możemy pytać kobiety o wagę, <laughs> więc do tego bym przeszedł. Czy 57 to jest docelowa kategoria? Bo <clears throat> przepraszam, bo jak na ciebie patrzę, to wydaje mi się, że teoretycznie byłaby chyba możliwość zejścia niżej, czy to były już takie próby i to absolutnie nie wchodzi w grę? Porównuję to do Sary, no, która wizualnie gdzieś na pewno jest znacznie większa.
Tak naprawdę nigdy nawet nie myślałam o tym, żeby zejść do tej niższej kategorii wagowej. Szczerze mówiąc, ja w ogóle zaczynając swoją gdzieś tam karierę w zawodowym MMA startowałam w wyższej kategorii, także tak naprawdę od kilku walk dopiero startuję w tej kategorii 57 kg. I myślę, że raczej chyba 5-2 to nie jest moja kategoria wagowa, raczej chyba nie czułabym się w niej dobrze. Aczkolwiek może gdzieś tam kiedyś zobaczymy.
Słuchaj, no, twoją walkę widziałem pierwszą na pewno na Ladies Fight Night z Kasią Biegajło.
Wieki temu.
Wieki temu.
<laughs> Wieki temu, tak.
To prawda. No, swoją drogą żałuję, że ten projekt niestety nie przetrwał próby czasu, bo naprawdę szkoda tych wielu dziewczyn, wielu zawodniczek i tych walk. Natomiast co się zmieniło po tamtej walce? No bo tak jak Jacek już wspomniał, pasmo sukcesu. Mamy 6-1 i te 1 to jest właśnie debiut z Kasią Biegajło.
Tak, ja myślę, że tamta walka moja debiutancka to była też... Ja dosyć szybko zaczęłam, jeśli chodzi o zawodowe MMA. Może za szybko. Aczkolwiek to, co potoczyło się dalej, może wychodzi na to, że nie do końca było to takie złe. Na pewno po tej walce był duży niedosyt. Myślę, że teraz jestem na pewno zupełnie, zresztą jak każdy po tylu latach trenowania, jestem zupełnie innym zawodnikiem i technicznie, i mentalnie. A tamta porażka w debiutanckiej walce myślę, że też dużo dała mi takiego dobrego, w sensie takiego rozwoju, że na pewno nie chciałabym być znowu w tym miejscu, w którym byłam wtedy.
No, nie mogę ci nic obiecywać, natomiast rozmawiałem dzisiaj z dyrektorem sportowym Wojsławem Rysiewskim. Są zainteresowani zatrudnieniem Katarzyny Biegajło, rozmawiali nawet z nią. No bo moja ostatnia rozmowa z Kasią wyglądała tak, że była bardzo pokiereszowana po walce z Gabrielą Hermogenes Brazylijką na gali TFL, natomiast i coś wspominała o kategorii słomkowej. Nie wiem, jaki jest jej status na dzisiaj, czy dalej chciałaby w tą stronę iść, natomiast czy ty potencjalnie byłabyś otwarta na taki rewanż po tylu latach?
Jasne, myślę, że tak. Ja jestem raczej osobą, która jest otwarta w ogóle na jakąkolwiek walkę, a taki rewanż myślę, że byłoby to naprawdę ciekawe wyzwanie po tylu latach móc Zmierzyć się z moją gdzieś tam rywalką, która mnie pokonała wtedy. Wiem, że Kasia chyba miała, aczkolwiek nie chcę mówić, bo też nie za bardzo śledziłam jej karierę, jakąś tam przerwę chyba dłuższą, teraz wróciła. Fajnie byłoby zawalczyć, jeśli tylko Katarzyna chciałaby takiego rewanżu z mojej strony.
Mówiłaś o marzeniach spełnianych, czyli o transferze do KSW. Z marzeniami często wiąże się też stres, jakaś presja, jakieś oczekiwania. No więc jakie są twoje wrażenia do tej pory i czy wejście na kartę KSW, na galę KSW, na gali studyjnej to takie dla ciebie miękkie lądowanie, czy zdecydowanie wolałabyś wyjść do 15-17 tysięcy osób?
Pytasz o tą teraz walkę w sensie, że mniejsza publika?
Tak. Mhm.
Wiesz co, chyba nie ma to tak naprawdę dla mnie znaczenia, czy ta publika jest duża, czy mała. Niektórym zawodnikom wbrew pozorom walczy się gorzej przy mniejszej publice. Chyba nie ma to dla mnie znaczenia. Tak naprawdę już jak wchodzi się do tego oktagonu, jak klatka się zamyka, to całe to otoczenie, to co się dzieje dookoła przestaje mieć znaczenie i człowiek jest skupiony na swoim celu, na tym, co musi zrobić w klatce. Także jak najbardziej doping kibiców super, szczególnie jeśli jest jeszcze ta duża, duża publika, ale dla mnie nie ma to jakiegoś większego znaczenia.
To wszystko wiemy?
Wszystko wiemy. To dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.